Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam nadzieję, że się dobrze macie, kochani. Ja pozdrawiam Was z cudownego, pięknego Podlasia, zaśnieżonego. Pod nóżką skrzypi mróz. Jest pięknie, słoneczko świeci. Temperatura jest delikatnie na mrozie, ale jest cudownie, patrzcie. Cudowna zima, jest pięknie. Piękna, cudowna nasza zima, kochana. <laughs> Kochani, co dziś chciałem powiedzieć wam, z wami podzielić się taką radością bardziej w sercu, bo wracam teraz z adoracji. I kochani, muszę wam powiedzieć, że naprawdę Pan Jezus tak bardzo kocha człowieka, tak bardzo czeka na każdego człowieka, żeby pomóc, naprawdę. Nie ma nigdzie ratunku, nie ma ukojenia. Zresztą zobaczcie, no sam Jezus mówi, no przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, ja was pokrzepię. Wiem, że czasami w niektórych filmikach powtarzam to, ale to jest, kochani, ważne, no bo no gdzież my szukamy tak naprawdę jakiejś pomocy, ratunku? Gdzie? Trzeba się odpowiedzieć sobie na to pytanie, gdzie my szukamy ratunku? Gdzie? Gdzie szukamy? No gdzie? Jak poza Jezusem nie ma nigdzie ratunku, kochani, nie ma. Jeszcze gorzej tylko można się zaplątać w różnego rodzaju jakieś smuteczki, depresje, lęki, uciekając w nie wiadomo gdzie, nie wiadomo co. I muszę wam powiedzieć, kochani, że naprawdę, że Jezus, dzisiaj tak pomyślałem, Panie, jaki Ty jesteś dobry dla każdego grzesznika. Zobaczcie, że On wybaczał najgorszym grzesznikom. Zobaczcie, no, Maria Magdalena, kobieta, która została przyłapana na cudzołóstwie. Już chcieli ją ukamienować. Ale zobaczcie, że Jezus Chrystus, miłosierny Pan, przebaczył jej. Przebaczył jej. I powiedział, kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. Bo już przekreślili ją, już chcieli ją ukamienować, rozumiecie? My czasami tak, ludzie tak mamy. Bóg, zobaczcie, chce każdemu przebaczyć bez względu na to, kto w jakim stanie się znajduje teraz. Chce, żeby przyszedł ten człowiek do Niego do spowiedzi, wyspowiadał się, przyjął komunię świętą i żył na nowo, zaczął żyć na nowo, nie przekreśla nikogo Jezus. To my czasami ludzie potrafimy głosić piękne kazania, piękne rekolekcje, piękne mowy, piękne filmiki nagrywać. Ale co z tego, jeżeli w sercu czujemy złość, nienawiść do drugiego człowieka, gniew? A Pan Jezus powiedział, kto się gniewa na brata swego, już podlega sądowi, kochani. Trzeba się z tego spowiadać, że się gniewamy na kogoś. To jest grzech. Pan Jezus chce, żebyśmy Go naśladowali naprawdę w miłosierdziu. A miłosierdzie, kiedy, kochani, miłosierdzie wzrasta? Kiedy miłosierdzie jest większe? Kiedy miłosierdzie okazuje się, że wzrasta w nas miłosierdzie? Kiedy po prostu nie pragniemy zemsty. Kochani, zobaczcie, święty Paweł, apostoł narodów. Jest moc, kochani, no. Dyszał żądzą zabijania uczniów pańskich.
Jest tyle mnóstwo przykładów ludzi, którzy żyli tak z daleka od Boga i tak żyli z Kościołem, naprawdę walczyli z Kościołem nawet można powiedzieć, z ludźmi, którzy są z Chrystusem, którzy żyją dla Chrystusa, którzy chcą żyć dla nieba, dla Jezusa. Walczyli z tymi wszystkimi ludźmi. Zobaczcie, kochani, Pan Bóg dotyka ich i nie przekreśla tych ludzi. Nie przekreśla, to my jako ludzie gniewamy się, a bo ktoś, bo jakieś widzimisię swoje, nie? Bo ktoś się nie zachował tak, jak ja bym chciał, albo tak jak ja bym chciał, to już się gniewam na tą osobę, nie? To jest jakieś takie demoniczne, no jak można się gniewać na osobę jakiś, która nie spełnia mojego widzimisię? No okej, no poprosiłam kogoś, ktoś się nie zgodził, no to git, no to co to? No to fajnie, no to pomodlę się za tą osobę. Jest moc, kochani, no. I muszę wam powiedzieć naprawdę, że chodzenie na adorację, spotykanie się z Jezusem, modlenie się do Niego, On chce, żebyś też się modliła, modlił się za innych ludzi. Bardzo tego pragnie Jezus, żeby jak najwięcej ludzi, bo tak naprawdę On daje wolną wolę, On nie może, kochani, na siłę zainterweniować, bo dał nam Bóg wolną wolę. To my decydujemy ostatecznie, czy chcemy, żeby Jezus nam uporządkował życie, wyrywał nas z wszelkiego rodzaju lęków, depresji, smuteczków i no jeżeli do Niego nie przyjdziemy, jeżeli nie poprosimy Go na modlitwie, jeżeli szczerze nie zawołamy do Niego pomoc, no to nasze życie będzie takie, jakie będzie, no kochani, no. Będziemy coś na własną rękę chcieli coś robić i nam nie będzie nigdy wychodzić, no, bo to zaspokojanie swoich jakichś takich potrzeb, próżności jakichś, no to nic nigdy nie daje jakiegoś ukojenia, tylko Chrystus daje ukojenie, no. Święty Augustyn wiedział, co mówi, no. Kupcie sobie wyznania, książkę Wyznania. Naprawdę, szczere wyznania świętego Augustyna, co on tam pisze, jak on tam, co on tam nie wyrabiał, jak żył bez Boga, nie? I dopiero później pisze, no nie, że niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. I to jest cudowne, kochani, no, że Jezus chce przebaczyć każdemu człowiekowi, no. Jeżeli my mamy naśladować Jezusa, no to mamy też przebaczać naszym bliźnim, którzy przeciwko nam zawinili, zgrzeszyli na przykład, nie? Albo bluzgają nam, obrażają, mówią coś kłamliwie na nas. A jeżeli my żyjemy w łasce uświęcającej, no to jaki z tego mamy kłopot? To żadnego kłopotu nie mamy, kochani. To oni grzeszą, tak? Nam tylko trzeba się modlić za nich, żeby Jezus Chrystus dotknął ich swoją świętą łaską, swoim świętym duchem, żeby zstąpił do ich serc. No bo szkoda człowieka, bo tak naprawdę może to nie człowiek jest winny, tylko no demony, które gdzieś tam doprowadziły tego człowieka do takich zachowań, a nie innych. Bo człowiek z natury jest dobry, no wiadomo, że jest grzeszny, tak, no ale jeżeli żyje w łasce uświęcającej, stara się żyć na co dzień Bożym Słowem, no to jest dobrym człowiekiem, tak? Stara się naśladować Chrystusa. Ale jeżeli ktoś na przykład ulega, bo to może być tak, że ktoś cię atakuje, człowiek może nie ma świadomości tego pełnej, że atakuje. Jakaś dziewczyna, jakiś chłopak cię w szkole może czy coś obraża cię, atakuje twoją wiarę, wyśmiewa się z ciebie, w pracy, w szkole, nie wiem, gdzie tam jeszcze.
To tak naprawdę może zły duch jakby no, zaatakował tego człowieka, że tak postępuje. Ten człowiek może nie ma takiej świadomości jeszcze. Dlatego no, nie trzeba potępiać człowieka, no bo Chrystus go nie potępia. To dlaczego ja mam potępiać? Dlaczego ja mam mówić na ambonach, na kazaniach, na filmikach, że kochajcie bliźniego jak siebie samego, no a inaczej postępować? No to bym był hipokrytą, tak? Dlatego trzeba się spowiadać z tego, kochani, że się o drugim źle myśli, że się źle, no bo tak naprawdę no, zamyślenie mi do uczucia. No, jeżeli później człowiek myśli o kimś źle, to i uczucia do tego idą i później kogoś nie lubi, nienawidzi. No to, a demony z tego się cieszą, kochani, no bo serce jest zainfekowane, no. Serce jest zainfekowane z brudem, ścierwem jakimś, no i po co to później być takim hipokrytą, nie? Mówić o miłosierdziu Bożym i a... Także, kochani, trzeba się spowiadać regularnie, mieć czyste serduszko, czyste sumienie. Trzeba każdego dnia prosić Boga, ja przynajmniej go proszę, mówię: Panie, kochany mój Jezu, wpatruję się w hostię, mówię: Panie mój kochany, dobry Jezu mój, miej miłosierdzie dla mnie grzesznika, stwórz we mnie czyste serce, Panie, dobre, czyste sumienie i tchnij we mnie swego świętego ducha, Panie, aby mnie umacniał, abym żył Twoim świętym słowem, Panie, wybaczał tym ludziom, żył tak jak Ty. Żebym się zbawił, kochani. To jest piękne, modlitwa różańcowa, koronka do Bożego Miłosierdzia, Eucharystia codzienna. Starajcie się jak najczęściej codziennie. Czasami wiecie, jak dobry jest Jezus, jak przychodzi do serca człowieka, jak daje ukojenie. Dlatego nie warto, kochani, uciekać gdzieś w jakieś w byle co, naprawdę, bo to może jeszcze gorzej możecie się pogrążyć w depresjach, w różnego rodzaju lękach, a demon tylko się z tego będzie cieszył. Demon nie chce, żebyś ty wrócił do Chrystusa. Nie chce, demony nie chcą, no bo same nie służą Panu, są pyszne. Zobaczcie, no. I nie chcą służyć Jezusowi, nie chcą, nienawidzą ludzi, którzy służą Jezusowi. Dlatego, no, będziecie w nienawiści u wszystkich, mówi Jezus, z powodu mojego imienia. Ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze dusze. Dlatego, kochani, ściskam was mocno, zostawiam was tą refleksję. Pamiętajcie, no, Jezus każdego człowieka chce przygarnąć, każdemu człowiekowi chce pomóc. Dlatego, no, miejcie też miłosierdzie dla drugich. Amen. Pokój, dobro.